Przepis na jajecznicę z kurkami. Masło na patelnię. Łyżkę masła, trochę mniej. Obsmażyć kurki w tym masełku. Puszczą trochę wodę. Leciutko solimy. Woda się trochę wysmaży, wyparuje. I teraz dodajemy same żółtka.
Białko.
Oj, białka, kurczę. A tu coś, jakaś skorupka jest. I ścinamy białko osobno. Nie za mocno. Teraz pieprz. Świeżo mielony. Żółtka. I mieszamy. Gotowe. Wykładamy na talerzyki. Na talerze. Taka jajecznica to tylko na talerzach, a nie na talerzykach.
I do jajecznicy dokładamy pomidorki świeżo krojone, własne, z cebulką. Do tego pieprz, sól do smaku.